Słuchajcie, drodzy widzowie, pytaliście na przestrzeni ostatnich dni, dlaczego niektóre skiny idą w górę, a jeszcze inne w dół, a w międzyczasie niektóre stoją. No i przychodzę z dość według mnie przynajmniej logicznym wytłumaczeniem i chciałem w ogóle zacząć i poruszyć temat niektórych skrzynek. Glove Case jest to skrzynka, która sobie bardzo ładnie odbiła. Z 28 zł, już nawet Valve uśredniło na 33 zł, odbiła jakby nigdy nic sobie na 84 zł, a nawet widzimy, że jest za 89 wystawiona najniższa i buy ordery są dość mocne. Idąc dalej, możemy powiedzieć o niczym innym jak w sumie Operation Hydra Case i dlaczego również się tak zadziało z Operation Hydra Case, że była przez chwilę za 103 zł, a aktualnie jest za 151 zł. No to zaraz sobie powiemy, a przy okazji można wspomnieć o SkinSwapie, gdzie możecie wymieniać swoje stare przedmioty na jakieś tutaj nowe. Bardzo fajna sprawa, fajna wymiana. I nie tylko z CS2, ale również z Raścika, a używając mojego kodu Bob inwestycje możecie otrzymać nawet bonus do 50 dolarów wymieniając, robiąc trade'a za 250. I co jest najważniejsze na tej stronie, jest to jedna z pierwszych stron, która wam umożliwia kupowanie skinów z chińskich marketów. Bardzo fajne omijanie tak naprawdę większości tam resellerów, którzy nie wiedzą, nie wiemy, czy nawet nas oni oszukają. Macie minimalną prowizję w postaci 1% z tego, co tutaj widziałem, no i nie musicie podawać żadnego dowodu, ani chińskiego dowodu, ani w ogóle chińskich kont bankowych. Więc zapraszam do użycia mojego refa w przypiętym komentarzu, jak i opisie. Wracając do głównego tematu. Jeżeli chodzi o skrzynki, to nie wszystkie sobie tak fajnie poleciały w górę. Niektóre lecą góra-dół, a inne po prostu stoją sceną. I dlaczego według mnie tak jest? Według mnie jest tak ze względu na to, że trzeba wejść w poszczególne statystyki. Jak wejdziemy sobie na database, to będziemy w stanie zaobserwować, że dla przykładu Dragonfire, który występuje w nigdzie indziej jak Glove Case, jest w ilościach dla przykładu 266 tysięcy. Mamy kolejną M4, czyli Baskill, znajdującą się również w Glove Case, 304 tysiące. I teraz logicznie, pokazując Wam na przykład do skrzynki, która jest dość rzadka i bardzo, bardzo mało jest w porównaniu do niczego innego jak skrzynek z Prime Dropu typu Dream and Nightmares, to widzimy drastyczną różnicę pod względem czerwonych skinów. Panie i panowie, niestety bądź stety, zaraz dojdziemy do momentu, gdzie skinów z innej skrzynki w postaci Prime Dropu Dream and Nightmares będzie prawie 3 razy więcej. O ile już nawet nie jest, bo to jest oczywiście mniej więcej, co nie? Więc proszę to mieć z tyłu głowy. To jest pierwsza kwestia, dlaczego według mnie tak to wygląda i dlaczego skiny z niczego innego jak skrzynek z Prime Dropu, tak mam kosy bardziej, chodzi tutaj jak i rękawiczki, wyglądają w taki sposób nie inny. Kolejna skrzynka dla przykładu, 28 tysięcy i 29 tysięcy, Hydra Case. Jakiś czas temu Wam mówiłem, że zielone rzeczy, zielone tutaj rękawiczki, kosy są w bardzo ciekawych, atrakcyjnych cenach i nie zgadniecie. Emerald Weby, które sam kupiłem w ilościach sztuk dwie, bo w sumie Wam tutaj mówiłem, że jedne mam w floacie 0,16, a drugie mam w floacie normalnym, bo ziomek mi złe kupił, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, bo wyszedłem z założenia, że ciekawa cena była wtedy. Zresztą sami zobaczcie 3 miesiące. Dało się je nawet kupić, okej, no założyć się mogę, że ktoś, kto je kupił akurat za 1000 dolarów, to miał trochę je cofnięte, ale dało się je kupić bez problemu za jakieś 1500, 1800, 1900, nawet 2000 mniej więcej dolarów z bardzo fajnym floatem.
A aktualnie kosztują 3200 dolarów za sztukę. Co jest w tym najlepsze? Serio się potrafią sprzedać za mniej więcej trójkę. 300, zwykły, normalny float. Troszkę lepszy, widzimy nawet 3 No panie i panowie, tak szczerze, to jest jakieś po prostu, to jest jakieś absolutne cinema, co się tutaj dzieje z tymi cenami. Jak to bardzo fajnie sobie odbiło. Czy dało się to przewidzieć? Nie, ponieważ nikt nie ma magicznej kuli. Czy było logiczne bardziej kupowanie rzeczy, które pochodzą z rzadkich skrzynek, niżeli z Prime Dropu pod względem play skinów? Oczywiście, że tak, tak szczerze. Większość takich fajnych łapek była naprawdę no, atrakcyjna. I kolejna też jest kwestia, która ważna do poruszenia. Zwróćcie uwagę na to, jakie są tak naprawdę łapki na przykład w Operation Hydra Case. Siup, o, I jakie są w Glove Case. Chcecie mi powiedzieć, że skrzynki, które posiadają praktycznie identyczne, jak w zasadzie nie takie same rękawiczki, będą cenowo drastycznie, będą w różnych kompletnie cenach, typu, że Glove Case miałby pozostać na 28 zł, a nic innego jak Operation Hydra Case miałaby pozostać na tych 100? No nie wierzę. Zresztą 70% ceny różnica, no była według mnie przynajmniej zbyt duża. No zobaczcie, no to, no nie, no gdzie, no panowie, no i mamy to, co mamy, tak szczerze, że ludzie w końcu ogarnęli, że niektórych rzeczy wcale nie ma tak dużo, jak ich mogłoby się wydawać. Dajcie w sumie znać, co wy o tym sądzicie. Według mnie to jest mega ciekawa rozkmina i według mnie mega śmiesznie wyszło, nie będę tutaj ukrywał. Jasne, no na przykład coś takiego no w cenie się nie trzyma, no ale wiecie, wziąłem to wszystko pod uwagę, chciałem kostkę bardzo ładna. Mam jeszcze tutaj motylka, jak mogę się pochwalić przez chwilę jeszcze. Fajna rzecz. I kolejną kwestię, którą chciałem poruszyć, konkurs. Pisaliście ostatnio, że w sumie ludzie to ustawione było i tak dalej. Nie wiem czemu, wszystko tu jest dokumentowane. Widzimy Dankę 12 listopada, widzimy tutaj nic innego, mam dzięki 16, widzimy tutaj Kunek Ugdek 17, o tu widzimy 17:14 potwierdzenie, tutaj widzimy 14, tutaj widzimy 12, że dzięki, wszystko git, tutaj widzimy Bartka jeszcze, mam nadzieję, że nikt się nie wnerwi, jak zlikuje 13, brakuje, o, jest jeszcze Arch, który nie dowierza, brakuje co prawda tak, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, brakuje jednej osoby, ale też na Discordzie niektórzy z Was już zauważyli, że napisałem do kolejnej osoby, która według była kolejności głosów do odebrania nagrody, ponieważ jeden ze zwycięzców się nie zgłosił. Sadgę. A, no i przy okazji warto wspomnieć, że jest aktualnie konkursik, panie i panowie, na nic innego jak w zasadzie 3 koski, więc zapraszam do zapoznania się. Bardzo fajne, no są te koski, tak? Kosztują, jedna kosztuje 150 dolarów, więc zapraszam. Dajcie w sumie znać komentarze, jak wy to oceniacie, czy według was rzeczywiście ma to sens, że te rzeczy, które były końcowo w mniejszych ilościach, teraz idą po prostu w górę. Czy jest to logiczne, czy nie jest to logiczne? Według mnie ta teoria jest logiczna.
No i co? Tutaj jest dowodzik, tutaj jest w sumie konkursik na 3 kosy po 150 dolków, tutaj jest na 20 PSF card, tutaj jest w sumie, o, tu jest kolejny, a w zasadzie był na 20 PSF card. Zapraszam do komentowania, zapraszam do w sumie wbicia na Discorda, zapraszam do wsparcia kanału, gdzie macie pełno dodatkowych materiałów dla mnie wspierających i zapraszam do zapoznania się z w zasadzie zasadami tego konkursu. Są one w opisie, na jakim opisie? Są one w tym materiale, jak i w zasadzie na Discordzie opisane na każdym kanale z osobna. Miłego dnia Wam życzę, trzymajcie się, no i cześć.